Moi drodzy, witajcie. Dzisiaj mamy w kościele wspomnienie świętego Stanisława Kostki. To jest święty jezuita, patron, jeden z patronów Polski, patron młodzieży i jego wspomnienie dzisiaj Kościół obchodzi i proponuje nam Ewangelię o tym, jak Pan Jezus zagubił się w świątyni. Tak się składa, że ten, kto wybierał tę Ewangelię na wspomnienie świętego Stanisława, musiał sobie naprawdę zdawać sprawę z tego, że święty Stanisław, żeby zrealizować pragnienie swojego serca, uciekł z domu. I trochę taką jakby podobną sytuację z życia Jezusa tutaj, tutaj mamy. Mamy wielkie pragnienie Jezusa, podobnie jak to było w przypadku świętego Stanisława też, pełnienia woli Bożej, czyli bycia w sprawach Ojca, jak mówi o tym Ewangelia. Jezus w świątyni to Jezus, który się zgubił swoim rodzicom i oni go trzy dni szukają. Dla nas na pewno ta liczba trzy od razu odsyła nas do śmierci i zmartwychwstania Jezusa, gdzie trzy dni spoczywa w grobie. I też jeśli się wam kojarzy ten fragment Ewangelii z, z fragmentem mówiącym o śmierci Jezusa, to słusznie, bo on w jakimś sensie jest taką zapowiedzią tego, co się wydarzy, że Jezus umrze i będzie trzy dni spoczywał w grobie. Jest to zapowiedź po prostu śmierci Pana Jezusa. Taka bardzo subtelna i może nie wprost, ale w tradycji w ogóle chrześcijańskiej bardzo żywym było takie przeświadczenie, że Maryja, przede wszystkim Maryja, zdawała sobie doskonale sprawę z tego, co się wydarzy, że ona miała tak głębokie poznanie tej rzeczywistości. My tego nie wiemy oczywiście na sto procent. Natomiast ten tekst Ewangelii i kilka może innych już nam trochę to zapowiadają, co się wydarzy. Ale dla mnie jakoś takim chyba bardzo poruszającym jest sam koniec Ewangelii, ten, w którym oni wracają do Nazaretu i tam Jezus jest im poddany i wzrasta w łasce u Boga i ludzi. Po tym wydarzeniu takim dramatycznym, gdzie nagle mamy taki prześwit boskości Pana Jezusa, jeszcze w tym czasie przed objawieniem się Izraelowi po chrzcie w Jordanie. Ten czas właśnie, czas Nazaretu, ten czas według tradycji to jest trzydzieści lat. To jest czas, gdzie Maryja, Józef i wszyscy ludzie, którzy znają Jezusa, mają szansę obcować z boskością i sobie z tego nie zdają sprawy.
Boskość na wyciągnięcie ręki. Tajemnica Nazaretu, tak można byłoby to określić. Jak to jest możliwe, jak to się dzieje, jak to jest, jak to jest tak żyć koło kogoś takiego, tak niezwykłego, w którym mieszka pełnia boskości. Jest, jest, jest to jakaś tajemnica. Ale jak ją odnieść do naszego życia? Ja myślę, że, że lekcja jest taka, że, że boskość rzeczywiście jest na wyciągnięcie ręki, że Bóg, wierzymy w to głęboko, jest obecny w całej rzeczywistości, że jest wszechobecny, że nie jest tą rzeczywistością, ale jest ta rzeczywistość nim przeniknięta. Wszechobecny Chrystus, zmartwychwstały, wszechobecny Chrystus, który żyje w nas i który przenika swoją obecnością wszystko, co istnieje. To jest jakaś niesamowita prawda, zachwycająca prawda chrześcijaństwa o Bogu, który jest na wyciągnięcie ręki, dostępny na wyciągnięcie ręki. Ale my w naszym życiu jakoś tego nie potrafimy dostrzec, bo widzimy tylko to, co widzą nasze oczy, widzą, widzimy to, co widzą nasze zmysły, nasz umysł jest w stanie ogarnąć. Dlatego mistycy mówią o tym, że potrzebujemy innego rodzaju zmysłu, innego rodzaju umysłu. Mówią o umyśle mistycznym, o zmyśle mistycznym, zmyśle serca, czyli o takiej zdolności wewnętrznej, takiej władzy wewnętrznej, zdolności wewnętrznej, która pozwala w rzeczywistości e, widzieć Boga, widzieć troszkę jakby inne, e, głębsze, głębsze warstwy rzeczywistości, ten mistyczny wymiar rzeczywistości, duchowy wymiar całej rzeczywistości. Że, że człowiek jest do tego zdolny i że Duch Święty uzdalnia nas do tego, a my przyjmując sakramenty i modląc się stajemy się wrażliwi na ten wymiar rzeczywistości. Stajemy się wrażliwi na boskość, która jest na wyciągnięcie ręki. W tej chwili modlitwy prośmy Boga o to, abyśmy stali się jeszcze, jeszcze bardziej wrażliwi, wrażliwi na Boga, który żyje i jest obecny wokół nas i w nas.
I módlmy się wspólnie. Ojcze, proszę Ciebie o łaskę, o umiejętność widzenia Ciebie, który żyjesz i działasz w świecie. Daj, abyśmy byli wrażliwi na Twoje działanie, na poruszenia Twojego serca. Abyśmy je odczuwali, abyśmy umieli patrzeć głębiej. I tak jak Maryja rozważać te wszystkie sprawy w sercu. Proszę Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Kochani, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Życzę dobrego dnia i z Panem Bogiem.